Pieczona kaczka z jarzębiną i z jabłkami może być doskonałą propozycją na niedzielny obiad. Żeby to przygotować, potrzebne jest mięso z kaczki, piersi, jarzębinka jest zamrożona, żeby straciła goryczkę, miodu, troszkę dodamy, majeranek, pieprz, sól i olej rzepakowy. Jabłuszka później na koniec dodamy jabłuszka jeszcze. Przygotowujemy mięso do upieczenia. Najpierw nakroimy. Ładne piersi. Już są, o. Nakroimy w takie poprzeczne paseczki, żeby się tłuszcz wytopił. Będziemy smażyć na stronie od skórki. I teraz zamarynujemy tutaj. Marynowanie polega na, no trzeba popieprzyć, posolić. Miodu dodamy, żeby troszkę dla osłody i żeby ładnie się smażyło. Oleju troszkę. Z pestkami to będzie ostrzejsze, żeby był wyrazisty smak. Jedna wystarczy. Lubczyku. Lubczyk to jest smak Maggi. I tak przygotowane mięso zostawiamy na pół godzinki. Obierzemy jabłuszka. Jabłko pokroimy na ósemeczki. Jabłka są z mojego ogródka, niepryskane, zresztą widać. Pierś z kaczki kładziemy od strony skóry, żeby się wytopił tłuszcz. Tutaj już nie dokładamy tłuszczu, bo już starczy. Teraz musi się dobrze podpiec, tłuszcz się wytopi. Na własnym tłuszczu się to smaży. O, chwilę się zrobiło tego tłuszczyku, tak? Widać. O, już się ładnie podpiekła, teraz z drugiej strony. Teraz usmażymy to mięsko i przełożymy do upróżenia, do drugiej patelni. A na ten tłuszcz, żeby wszystkie smaki zebrać, wrzucimy jabłuszka.
Wow, to się przekrzywia. I tej mrożonej jarzębinki. Troszeczkę jeszcze dosłodzimy. Będzie tak jak w karmelu. Jeszcze papryczkę chili dorzucimy. O. I teraz włożymy z powrotem kaczuszkę. O, będzie lepiej. I podlejemy troszeczkę wodą. I niech się próży. Kaczka wymaga próżenia około 1 godziny. Musimy troszkę być cierpliwi. Potrawa nabrała już wszystkie walory smakowe i czas podawać. Proszę bardzo. Pięknie to wygląda. Proszę bardzo, życzę smacznego.